Elo, elo, moi drodzy, witam was serdecznie. Jak dobrze wiecie, Patryk jest totalnie opętany, dlatego dzisiaj postanowię, że pójdę z Bzykiem do Patryka i spróbujemy zobaczyć mniej więcej, jak wygląda proces przemiany oraz jak trwa jego zachowanie, jak on reaguje na to wszystko. I zobaczymy, co ciekawego się dowiemy. Oczywiście będziemy robić to mniej więcej chyba z ukrycia, ale no nie wiem. Bzyku, gdzie ty? O, czemu nie jesteś w domku?
O, tutaj jestem. No latam se po prostu po Palionowie, bo co mam chodzić? Ty, a wiesz, że w ogóle zaraz będzie noc. To jest dobry pomysł, żeby iść do Patryka?
Wiem, dlatego, a ja chcę, właśnie tak, to jest dobry pomysł, żeby iść do Patryka, bo musimy, stary, ogarnąć odtrutkę na to. Potrafimy coś takiego zrobić, ale musimy zobaczyć wszystkie, jak on reaguje i w ogóle.
Jak?
Ej, ta noc dosłownie jest za chwilę, chodź!
No za sekundę, mówiłem ci, no!
Ja nie wierzę, no.
Ja ty, nie, nie, nie. Nie ma nocy, co ty, hopy?
Ja muszę posłuchać mniej więcej jego zaklęć, rozumiesz, o co chodzi?
Nie ma nocy. Mhm. Pokaż.
Bo my musimy naprawdę, bo to jest mega podejrzane. O, siema Patryk!
Siemano, Patrykos.
Siema Yeti, co tam u ciebie?
Siema, siema, Bzyku, czemu ty do nas nie przyjdziesz?
Nie, bo wiesz co, bo ja muszę to zniszczyć.
Bzyku?
Co to ma być? Dobra, idę do was.
Gdzie jest Bzyku?
Tu, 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 tu.
A i słuchaj, no Patryk, ogólnie chcieliśmy...
Hello, ej, co to jest grill?
Patryk, no powiedzmy, ale my chcieliśmy z tobą porozmawiać o twoich przemianach.
Ale ja nic nie wiem o tym. Ja nic o tym nie wiem, ciągle mi ktoś mówi, że się przemieniam, a
No
Bo się
ja nic nie pamiętam.
ale dobrze ci mówię, no bo się przemieniasz, stary.
przemieniasz, bo się sobie przemieniasz.
To nie jest tak, że my sobie jaja robimy, że ty się nie przemieniasz, ty się serio przemieniasz.
No nie wiem, ale ja i tak nic nie pamiętam, to nie ma sensu.
Jak nic nie pamiętam? Co to ma znaczyć?
Bzyku, ja nic nie pamiętam naprawdę, no jakbym pamiętał, to bym wam powiedział przecież, no nie?
Patrykos, Patrykos.
Nie, ale dobra, a powiedz mi mniej więcej, jak to się stało? W sensie ty się z kimś widziałeś, że to ten? I się przemieniłeś, czy jak?
No z kim ja się widziałem? Z tobą, z Dave'em,
Ej, jest noc. Ty, zaraz, zaraz będzie noc.
Ale patrz, jeszcze jest okej, może on już nie jest opętany.
Palion,
Nie, no na pewno jest opętany.
Milki, Palionka, Szczypson.
Aha, i co, a z kim ostatni raz się widziałeś?
Z nimi się widziałem. Ostatni raz widziałem się z...
Przed przemianami.
Chyba z Palionem. Chyba z Palionem się widziałem ostatni raz.
Bzyku, a co jak to Palion go tak naprawdę zamienił w to wszystko?
No niemożliwe, nie wierzę w to po prostu. Palion by czegoś takiego nie zrobił.
No, ale czemu w to nie wierzysz?
Bo ja ufam Palionowi z całego serca, że to nie on.
Ale, no ale, a co, a jakby Palion powiedział, że to mogę ja go przemienić, to byś uwierzył?
Ale co, ale co? Ale no. Tak.
Co?
No tak, bo nie mam do ciebie takiego zaufania jak do Paliona, no.
Dlaczego?
W sensie, byłoby to...
Ale ty jesteś, Bzyku! Ej, a gdzie Patryk?
Ale posłuchaj, ale zaczekaj, zaczekaj, ale no większy, wyobraź sobie, a ty komu byś uwierzył, mi czy Palionowi? No ja mam tak samo. Mam uwierzyć tobie czy Palionowi, no to uwierzyłbym Palionowi.
Obu. Ej, bo Patryk jest! Patryk, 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 wszystko okej?
Ej, a bo tutaj pytanie mam, a tu Milki mieszka?
Nie wiem, kto tu mieszka.
No tak, to jest, no a co, o co ci chodzi z Milki?
Ale czekaj, znowu?
Ale to jest razem z Tostem?
No z tostem mieszka.
Ta.
Nie, a gdzie to znowu ten pokój?
Pokój?
No obok chyba.
No oni razem chyba mają pokój, bo oni są razem, Patryk.
Nie ma pokój.
Co ty mówisz? Jak nie są? Mówiła, że nie.
No pewnie, że są. No oczywiście.
Jak to nie?
Nie.
Nie, są razem, pewnie, że są.
Nie, no to mówił, że nie. Co ty mówisz, Yeti?
Patryk, no ale po co ja miałbym cię kłamać?
Kłamiesz mnie.
Naprawdę, są razem.
Jest noc, patrz!
Ej, noc jest, a Patryk,
I Patryk jest w porządku, widzisz na księżyc?
O Jezu.
mówię ci, że... Co?
Idę się położyć.
Co jest, Patryk? Co się stało? Nie no, czekaj, ej, co on teraz zrobi? Ty myślisz, że on zrobi to, co ja myślę?
Nie chcę, nie wiem, czy chcę na to patrzeć. Weź ty to zobacz.
Ja też chyba nie, na pewno, ale czekaj, ale ja się boję, co?
Zobacz to!
Nie! Nie, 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 weź, kurde, co ty zrobiłeś, nie?
A, Jezu! Nie, no i znowu to samo.
Ja cię
Dobra, dobra, czekaj, ale zobaczymy, jak on się zachowuje.
A, kto mnie obudził?
Zobacz. Ej, schowaj się, schowaj się.
Schowaj mi się tutaj, o kurde, razem.
Kto mnie obudził?
Porozmawiajmy z nim. Idzie tu.
Remes Kreses.
Tak, po prostu. A co jak będzie agresywny?
Kolejne fajne.
Nie będzie, poczekaj, może nie na początku. Ja chcę posłuchać.
Oho, ho!
<gasps> On to podpala!
Nie! Szybko trzeba zgasić, to się zaraz się spali wszystko. To jest drewno. On to spali zaraz.
Dobra, chodźmy, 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 chodźmy. O, ja musimy posłuchać jego modlitw. Czy klątw.
A to dawaj niżej. Dawaj niżej, dawaj niżej.
Ej, a ty wierzysz w opętania, Bzyku?
Co tu się dzieje? Nie wierzę.
A czy go naprawdę coś opętał? Duch jakiś.
Niemożliwe to jest.
Dobra, stary, ja go opętam. Tylko gdzie on jest?
Zobaczymy.
A tam jest, tam jest.
Nie wiem.
No, a jak z nim normalnie porozmawiamy?
Nie wiem, to może nie zadziałać. A może to zadziała?
Peres, Perenes,
Czy jest
Co on mówi?
Rekes, Menes, Fekes,
powalony?
Bardzo.
Faraput, Pokototkete, Remenenes, SpongeBob Pedes,
Co? Co on to jest za modlitwy? On SpongeBoba, stary, robi! On teraz pewnie panuje nad SpongeBobem! Jak on mówi SpongeBob Perez, to jest...
On próbuje.
On teraz przejął SpongeBoba, dlatego SpongeBoba nie ma.
Mi się wydaje, że on chce go przyzwać. On chce przyzwać tego SpongeBoba.
Tak, tak.
To on się pali!
SpongeBob Menes,
I ziemniaki wyrzuca do tej wody.
Patryk, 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 musimy porozmawiać! Gdzie on jest? On łowi ryby pod wodą.
Na dole. Co ty robisz, Patryk?
Patryk, porozmawiajmy!
Alajkas, Malajkas,
Aszkala, szakalaka, bomba, dara. To chyba nie działa.
Ej. To nie działa.
Ej, nie mogę wyjść z wody.
A MS, Menes, Ekes, Ekes, Ekes.
Ej, Patryk, Patryk, porozmawiajmy.
Arejtyk SMS, Peredes,
Oddaj SpongeBoba, złodzieju! Przywróć SpongeBoba!
Złodzieju, to mało powiedziane. To mało powiedziane.
Przywróć go! To ty pewnie zabiłeś Oktopusa, Szamana i Pennywise'a. Moje trzy delfiny.
Pennywise, Octopus, Peses,
Moje trzy delfiny. Co on robi, Bzyku?
Ja nie mam pojęcia, ale faktycznie tych delfinów nie ma, masz rację.
No nie ma, no a to były moje ukochane delfiny. I czemu on jest na tronie u SpongeBoba? Ej, pogadajmy, Patryk, porozmawiaj ze mną!
Czekaj, Ekes, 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 Ekes.
Ekes, Ekes, porozmawiaj!
No, nie, on nie chce rozmawiać.
Brutalu!
Malepeseses, SpongeBob, come to me,
Ty, ale patrz, co on robi, on łowi ryby w ogniu. On łowi ryby w
Ej, bez
SpongeBob,
ogniu.
kitu.
Demon,
Tak się da w ogóle?
Jaki demon?
Timon.
Nie, zgaś to! Nie ma tego!
SpongeBob.
Patrz się pali ten! Pali się to!
Co się pali?
Widzisz to?
Demon SpongeBob.
Bez kitu! Ja nie wiedziałem, że tak się da!
To normalnie się nie pali, słuchaj. To jest jakieś powalone.
Ej, ty jesteś powalony! No Patryk!
Patrykos.
Patryk! A czemu on się w ogóle nie odzywa?
Patrykos? Halo? Patrykos?
Halekes ereses menes fakes. Parenanes erekatases.
A nie, no co on robi?
Parestrijaja vardus napurascottus melefontus.
O, co on odwala, ej? Ja nie mogę.
Nie wiem, on jest powalony. Ej, Patryk, no porozmawiaj, no!
Patryku! Nie wiem, wiesz co, mi się to nie podoba, mi się to bardzo nie podoba. Ja bym chyba wrócił. Ja myślę, że tego jest za dużo już, naprawdę.
No, chyba za dużo. My, chodźmy.
Chodź, wracamy. Nie, nie, ja po prostu nie wytrzymam, nie będę, ja już nie chcę z nim więcej tutaj przebywać.
Patrz.
Co?
Nie wiem.
<laughs> No co patrz?
<laughs>
Człowieku.
Patrz, idzie? Gdzie on jest?
Nie wiem. Co on robi?
No gdzie on jest? To jest dziwne.
On zniknął, dawaj.
Ej, gdzie on jest?
Halekeres.
On gdzieś uciekł. Słyszysz go, jak je?
Ej, on jest na górze! Patrz!
Jak?
No tu był.
Jak?
O, jest właśnie.
Olas.
O ty.
Ty jesteś walnięty. Gdzie on jest?
Nie wiem.
On jest powalony.
Hales keres.
Co? Gdzie on jest?
Nie widzę go, ale słyszę go. Nie widzę go.
Tu jest!
Tu!
Patrz! On jest chory!
Karemes.
Ła!
Ares.
Ała! Dobra, Bzyku, gdzie my jesteśmy?
Ekes. Ja nie mogę. Ała, wszystko mnie boli.
To ty powiedziałeś? Czemu ty powiedziałeś jakiś ekes, coś tam?
Nie wiem, nie mam pojęcia, wszystko mnie... Wow! Nie, zostaw mnie!
Haleme.
Wow, zostaw mnie!
Esteke.
Jego, zjedz Yetiego, zjedz Yetiego, nie mnie!
Teres.
Co? Jak możesz tak
Ja jestem niesmaczny!
Reketeteses.
mówić? Zjedz Bzyka!
<laughs>
Manei.
A najlepiej to mnie
Nie, zjedz Yetiego, proszę!
Halei.
wypuść, lamusie! Co?
Kires.
Ja jestem... Nie, co on robi? Widzisz to? Ej, on to zaraz
Bzyku, a to jest nasz
Mene.
się podpali lawa.
koniec. To jest koniec nasz na Palionowie.
Ej.
Feles.
Chyba jest nas koniec, no, to jest chyba nasz koniec.
He.
Proszę cię, proszę cię, nie rób tego!
Nie, Patryku, Patryku, uspokój się! Przecież ty byłeś dobry zawsze, jak to? Nie, nie, nie! Co on odwala? Widzisz to, jak się
Co zrobiłeś ze SpongeBobem, ty złoczyńco?
Nie, nie, nie.
Menes keres menes.
Patryk, Patryk, uspokój się!
Priditises. Fekes. Enes.
Ej, ale dlaczego on nam to robi, stary?
Dawaj półpłytkę tu postawię, co? Mogę, mam półpłytkę.
Dawaj.
Postawić tu półpłytkę?
Halemanen.
No. A nie, wybuchnie czy nie?
Wybuchniemy.
Serio wybuchnie? Nie, no nie wybuchnie chyba.
O, dobra, dosyć.
Ty jesteś chory!
<laughs> Musiałem spróbować.
Mogliśmy zginąć!
Nie, nie zginęlibyśmy, no luz, mam wszystko pod kontrolą.
Ej, co on robi?
SpongeBob die.
Nie jedz mnie! Jedz jego, nie zjedz mnie!
My file.
Nie! W ogóle wypuść mnie, powiem ci
Proszę!
Yeti bzyku.
wszystko o bzyku!
Nie, wypuść mnie, to ja ci powiem wszystko o Yetim!
Nie no,
Śmierć na zawsze.
Jak się nazywa? Jak ma na imię?
błagam, no.
Jak wygląda w prawdziwym życiu?
Rekes.
Co?
Amen.
<laughs> Żartuję.
Ty!
Bzyku 24 hours
Co? Co? Co, bzyku? Nie, nie, zostaw mnie.
Powiedział
live.
Yeti!
24 godziny, 24 house.
Yeti Ekresmenes!
Yeti
Nie, zdawaj na Yetiego coś!
To jest koniec, za 24 godziny zginiesz!
24 hours without legs and
Jak to? Nie, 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 proszę, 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 wypuść mnie! Gdzie my jesteśmy?
To jest twój koniec, bzyku!
Pomocy!
arms. You will die.
Pomocy, no!
Co ty mówisz?
Nie, nie, nie.
Nine.
Co?
Ja na to nie pozwolę. Ej, nie, on to podpali zaraz.
Ice.
Ja bym uciekał.
No to jest koniec.
Ice.
Nie, on musi stąd uciec. Idź stąd, Patryk. No, nie rób tego, nie rób tego, Patryk.
Ice. Ice.
Nie, nie, Patryku, proszę cię, proszę, nie rób tego, nie rób.
Ice.
My nie jesteśmy niesmaczni, no.
On jest powalony.
24 hours to die.
Ej, ej, Bzyku, Bzyku, ja ci coś powiem. Jezu, dopiero teraz o tym ten.
Co?
Przecież on... Ej, on wyszedł.
O!
Stary, on nam nie zabrał kilofów.
Mamy item. Ej, ja chyba wiem, gdzie to w ogóle jest. Wiesz, gdzie my jesteśmy?
I temu. Gdzie?
Wiesz, gdzie my jesteśmy? My jesteśmy pod...
Ja tu byłem u tym! Tu mnie zamknęła ten, tu mnie zamknęliście.
Tak, tak, tak. No, w sensie... Nie tu chyba, ale wie...
Nie, tak, tu mnie zamknęliście, tu mnie zamknęliście.
To była wiadomość od Palionki.
Ja, nie, tu mnie zamknęliście, jak poszedłem, stary, jak wbiłem się do domu Paliona.
Kiedy?
I mnie związał liną.
Możliwe. Ej, chodź tu. Ej, chodź tu, ej, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Ej, właśnie, wyszliśmy.
Ciekawe.
Ej, w ogóle mój kilof dalej ma 4 życia. A jak tam twój kilof? Masz już nowy, widzę.
Tak, tak, mam nowy. No wiesz co, zrobiłem se, kurde, bo z twoją pomocą to w ogóle jest... A, szkoda gadać.
Stary, ej, my musimy... Nie wiem, co powinniśmy...
Ej, chodź tu, chodź.
Nie wiem tylko, co powinniśmy zrobić, stary, bo widzisz, jak on się zachowuje.
Cicho.
Dobra, dobra.
Chodź po cichu. I musimy, ja wiem, gdzie jest wyjście. Wyjście jest tutaj. A tu jest mój dom. Pa.
Jak twój?
Mój dom.
Nie gadaj, że ty masz tu dom.
Tak, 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 chodź, chodź, chodź.
Co? Ej, tu jest Golum. Ała!
No co ty robisz? No, czemu ty mi zabiłeś golema?
To nie twój.
To jest mój, pa, to jest moja baza.
Ja nie mogę, ty masz tu chatę. Czemu ty masz krowy?
No bo lubię je, nie zabijaj mnie.
To proszę cię, daj mi je zabić.
Nie.
Proszę.
Nie, zabij sobie.
Dobra, nie możemy rozmawiać o krowach, stary. Patryk nas zamknął, gdyby nie to, że jest głupkiem, to byśmy mogli tam zginąć, stary.
Chodź. Nie, wiesz co, ja bym się ukrył, ale czekaj, jest dzień czy jest noc? Bo
Tak, musimy, jest już dzień, mamy, no ale nie ma sensu.
Ej, to powinien być normalny.
No tak, a na pewno jest normalny już.
To on może jest faktycznie normalny.
No nie wiem, idziemy to sprawdzić?
No, ja bym sprawdził, ale
No to dawaj, chodź, sprawdzimy to i chwilę z nim porozmawiamy, że musimy coś z tym zrobić, bo to jest chore, co on robi. Rozumiesz?
ale przecież on przed chwilą był w domku Paliona, jak on... On serio tam poszedł? Przecież jak on wyszedł? Ja nie wiem, jak on mógł wyjść.
Ale widziałeś, jak on się steleportował dziwnie? Ty, nie ma go tu.
No, no.
Nie ma go w domu.
Ej, to też go nie ma. Jeżeli my go zgubiliśmy.
Gdzie on jest?
Może my go zgubiliśmy.
O nie, a jak on... Nie wiem, stary, dla mnie to jest mega pogmatane.
Idzie, idzie, idzie.
Gdzie? Gdzie?
Oho! O, cześć!
Ej, ale... O,